A wy jedyne co wiecie to to, że siedział w więzieniu w Dominikanie. Wiemy, że mieszka w pensjonacie, bo tam wydają pokój. No, on mieszka w pensjonacie w Sacy. Myśli, że nikt nie zauważy, że moje kaczątko się przebrało? Beatriz jest dobrym fachowcem. Widziałaś, jakie ma okrągłe policzki, zupełnie jak Walentyna. A jeśli ją obejmą, nikt się nie zorientuje, że to gąbka. A jeśli ją dotkną, Walentyna jakoś ich przekona. Najważniejsze, żeby weszła do tego domu i odzyskała swoje. Nie wiem, jak pokona Uninkę. Jeśli Delia sobie nie poradziła, to co ona zrobi? Może ma asa w rękawie. Zobacz, tu coś jest. Koperta. Rebrny rys. Podpisane przez Luisa Felipe Villanueva. Co to? Sprawdźmy. To jest wynik śledztwa, jakie zlecił Luis Felipe na temat Olimpii. Znaleźliśmy je. Nawet nie wiemy, ile osób zabił i mieszka pod waszymi nosami. Macedonie przyprowadził go do domu, a on ma nosa do ludzi. Byłem na akcji, a kiedy wróciłem, już zyskał sobie zaufanie mamy i tacy. One żyją, żeby go obsługiwać. Mimo to przesadziliście. On przyjechał tu w jednym celu. Prowadzi interesy z pensjonatu i z baru. Może być tym wspólnikiem, którego szukamy. Nie wiem co powiedzieć. Musimy mieć dowody, czy jest związany ze srebrnymi rysami. Na co czekacie? Chcę wiedzieć nawet jakiego używa dezodorantów. Przepraszam, że przyszłam bez zapowiedzi, ale musimy porozmawiać. Chodzi o śledztwo, które zlecił Luis Felipe na temat Olimpii. Na co czekasz? Czekaj. Maria Joaquina Crespo pływała razem z José Manuelem Sevillo na jego statku zwanym srebrnym Irysem. Coś mi to mówi. Srebrny Irys, tak nazywa się ten złodziej. Jaki tam złodziej? Była jego kobietą i kucharką. Póki nie powiedziała mu, że jest w ciąży. Tej nocy doszło do wypadku na morzu. Srebrny Irys spłonął razem z Olimpia. Statek greckiego handlowca, którego żona nazywała się Olimpia Mercuria. I takie imię przybrała Maria Joaquina Crespo, żeby wejść do mojej rodziny. Olimpia Mercuri. To Maria Joaquina Crespo zmieniła nazwisko. I to odkrył Luis Felipe. Dlatego mówił, że jest to szóstka. I co teraz robimy? Okropnie ty wyglądasz, Boli cię? Najbardziej ucierpiała moja duma. Tym bardziej, że było ich kilku i nie mogłem... Zabrali mi broń. To byli tchórze. Wiesz, kto cię kazał pobić? Wiem to, tak jak pani. To był Lorenzo Lorenzo. Nawet nie wiesz, jak się czuję. Nagadałam, mu zagroziłam, że na niego doniosę. Zrobiła pani to? Bez dowodu? Nic nie poradzę. Jeśli o mnie chodzi, możesz go wsadzić. Przekli nam dzień, kiedy ci stanęła na mojej drodze. Nie wiesz, co Wiem. Wiem nam ten dzień, kiedy ci stanęła na mojej drodze. Nie możesz tak mówić. Nie możesz wyklinać ci. To wszystko dla grubaski? To cyrk. Ona nie istnieje. Dla mnie to wróg, trudny do pokonania. Więc kuzynka przyjedzie? Co ty robisz, Fonseco? stąd. Zostaw go. Może ta dziewczyna przestanie histeryzować. Teściowa zawsze taka hojna. Nie ubrała się jak dama. Hipokrytka. Nie podsycaj tej no, nienawiści. Jeśli jej nie kochasz, daj jej spokój. Weź się w, w garść zajmij miejsce, które dała ci beja. Jestem tu dla niej i dla grubaski. Odjechał samochód. Już przyjechała? To chyba ona.